Cześć! Są rzeczy dotyczące drabin, o których mówimy raczej niechętnie, a mianowicie wypadki na drabinach. Nie ma co ukrywać, zdarzają się. Głównymi przyczynami wypadków na drabinach są na ogół czynnik ludzki, czyli alkohol, brawura, albo kiepski stan drabiny. Dzisiejszy odcinek poświęcimy tej drugiej sytuacji. Zobaczymy, jak w prawidłowy sposób wykonać przegląd drabiny, tak aby w przyszłości uniknąć takiej sytuacji. Jak widać, ja już wyjąłem swoją drabinę z komórki. Jest ona zakurzona, ale nie stoi koło kominka, więc to jej nie dyskredytuję. Będziemy sprawdzać po kolei szczeble, podłużnice, obejmy, taśmy, stopki oraz haki. Na początek musimy sprawdzić każdy szczebel, bez wyjątku. Zwracajmy uwagę na to, czy nie ma dziur, czy nie jest wygięty. Ponadto musimy wziąć każdy szczebel do ręki i zobaczyć, czy jest sztywno zamocowany w prowadnicach. A na koniec skontrolujmy czystość tych szczebli, czy nie mają szczególnie tłustych plam, które mogłyby doprowadzić do poślizgu. Jeżeli chodzi o moją drabinę, na razie wszystko jest ok. W kolejnym kroku robimy dokładnie to samo z podłużnicami drabiny. Obserwujemy je z każdej strony, zwracając uwagę na dziury, wygięcia, wgniecenia. Jeżeli chodzi o moją drabinę, dalej na szczęście wszystko jest ok. Kochani, sprawdziłem swoją drabinę. Te elementy, które miały być sztywne, są sztywne, te, które miały się ruszać, ruszają się. Znalazłem natomiast jeden mały defekt, otóż pęknięcie na stopce stabilizatora. Wydawać by się mogło nic wielkiego, pewnie posłużyłaby może rok, dwa, ale pamiętajmy, nie pozwólmy, aby mały defekt przerodził się w wielką tragedię. Ja tak naprawdę znalazłem za kilka złotych w pobliskim sklepie dokładnie stopki do modelu mojej drabiny. Zaraz je wymienię i drabina na pewno posłuży mi jeszcze przez wiele, wiele lat. Pozostał jeszcze jeden ważny test. Muszę ją rozłożyć i zobaczyć, czy stoi równo. Aha, i jeszcze jedno. Możesz również skorzystać z książki kontroli drabiny, dzięki której krok po kroku będziesz wiedział, na co zwrócić uwagę podczas takiego przeglądu. Poproś o nią swojego sprzedawcę.